Konstanty Ildefons Gałczyński, Wielkanoc Jana Sebastiana Bacha. Rodzina wyjechała do Hagen. Sam zostałem w tym ogromnym domu, po galeriach krokami dudnię. Bardzo śmieszą mnie te złocenia i te pelikany, rzeźbione jak od niechcenia. I te chmury mknące na południe. Ja bardzo lubię chmury i światło pochmurne. Jak fortece. Jak moje fugi poczwórne. Cóż to za rozkosz błądzić przez pokoje z panią muzyką we dwoje. Jak las jesienny, świece w lichtarzach czerwone. A dzisiaj jest Wielkanoc. Dzwon rozmawia z dzwonem. O, wesołe jest serce moje. W starych szufladach są stare listy, a w książkach zasuszone kwiaty. Jak to miło plądrować wśród starych papierów. O, świąteczne godziny pełne złotych szmerów, o natchnienia jak kolumny złote. O, kantaty. Ubrany w zielony aksamit, brodzę, błądzę tymi pokojami i po galeriach, i po schodach. O jeszcze tyle, tyle do wieczora godzin, żeby mruczeć, żeby nucić, żeby chodzić, żeby płynąć jak zaczarowana woda. Ciemne jak noc portrety witają mnie w salach i jeszcze bardziej ciemnieją, kiedy się oddalam. To śmieszne. Niektórzy nazwali mnie mistrzem, mówiąc, że w mych kantatach zamknąłem niebiosa. Szkoda, że tu nie wszyscy znacie mego kosa. Jakże ten kos śpiewa, jakże ten ptak gwiżdże. Jemu wiele zawdzięczam. No i wielkim chmurom, i wielkim rzekom, i piersiom twoim, naturo. Spójrzcie na te niebieskie hiacynty, na te krzesła z czarnego drzewa, na te wszystkie złocone sprzęty, na tę klatkę z papugami, która śpiewa, na te obłoki jak srebrne okręty, które wiatr południowy podwiewa. Tak spójrzcie. To jest moje mieszkanie. Też wspomnienie po Janie Sebastianie. Bo mówią, że jestem stary, jak rzeka. Że czas coraz bardziej z rąk mi ucieka, to prawda, że mi wiele godzin przepadło. Ale to nic, do diabła. Ja gram na mocnych strunach i są jeszcze kantaty moje do pioruna. Nie czas mnie, ale ja go wziąłem na kowadło. Zaraz przyjdzie rodzina i zacznie się uczta i córy moje nim siądą, przejrzą się do lustra i chmara gości ściągnie i nastąpi taniec. Podjedzą sobie setnie i popiją dobrze. I pasterz z gobelinu też huknie na kobzie. A potem wieczór przyjdzie i zniknę w altanie. Bo lepsze od mych skrzypiec, gdym grywał w Weimarze, niźli perły, o których dla mej żony marzę, niż sonaty mych synów, niż wszystkie marzenia. Taka chwila wielkiego, wielkiego wytchnienia. Właśnie teraz, gdy widzę przez altany szparę rzecz niezwykłą, zawrotną, szaloną nadmiarem. Wiosenne, gwiaździste niebo.